Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
Zegarach godzina jedenasta dziesięć, a my rozpoczynamy drugą godzinę Odysei Wyborczej i mamy połączenie z kolejnym gościem, Jan Krzysztof Ardanowski, Wolni Republikanie, także były minister rolnictwa. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
No i panie ministrze, można powiedzieć, że mm, wiceminister Michał Kołodziejczak groził, groził, czy obiecywał, obiecywał i obietnicy tym razem dotrzymał. Zrezygnował z funkcji, odszedł z rządu, ogłosił tę decyzję dziś na konferencji prasowej. Część osób wskazuje, że to odejście z resortu to pewien ruch wyprzedzający, bo sporo jakichś, jakichś afer, afer w tle. Jakie mamy informacje, co wiemy na temat obecnej sytuacji w rządzie?
Wie pani, ja bym tu rozdzielił dwie rzeczy. To, co Kołodziejczak opowiadał, może broniąc się w jakiś sposób, o pracy resortu, instytucji mu podległych, od jego osobistej sytuacji. Ja, ja wiązałem pewne nadzieje z ruchem, który, którego był twarzą, czyli z Agrounią, biorąc pod uwagę pewną pasywność na wsi, brak aktywności, w szczególności rolników. Wydawało mi się, że nowa organizacja, głównie ludzi młodych, wiążących swój, swoją przyszłość z rolnictwem, w miarę dobrze wykształconych, dość zamożnych, jest potrzebna. Ona mogłaby być takim trochę katalizatorem, trochę sumieniem tych oczekiwań wsi. Natomiast okazało się, że panu Kołodziejczakowi bardziej chodziło chyba o osobistą karierę, jakieś ego bardzo duże, a jednocześnie brak przygotowania merytorycznego, sprawiło, że stał się taką trochę kukiełką w ręku Donalda Tuska, który, któremu zapewne obiecał i ci, którzy go tam promowali, że uspokoją wieś, że, że wieś nie będzie protestowała, że będzie popierała rząd Donalda Tuska, również i Trzaskowskiego w wyborach. I to wszystko okazało się całkowitą klapą. Ten, ten cały pro, projekt pod nazwą Kołodziejczak przyciąga wieś do Platformy się nie, nie wydarzył. Wieś, rolnicy w szczególności w drugiej turze poparli w stopniu niewyobrażalnym Karola Nawrockiego. siedemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent rolników poparło kandydata, którego ja zresztą również bardzo mocno wspierałem. Więc ta osobisty problem Kołodziejczaka, który stał się taką trochę marionetką, ja kiedyś porównałem to do myszy, którą bawi się kot i los myszy jest jej pisany, no się wypełniło. Oczywiście doszły pewne nowe okoliczności, problem tego nieszczęsnego, występujący nie tylko u niego, kupowania dyplomów, gdzieś tam jakichś niewyjaśnionych sytuacji z uzyskiwaniem formalnych potwierdzeń wykształcenia. On się z tego nie umie wytłumaczyć, nawet chyba do końca nie wiedział, w jakich szkołach, gdzie te dyplomy miały być dla niego załatwiane, ale to już tam jest, spuśćmy kurtynę milczenia. Dla mnie ważniejsze jest to, nie tam osobisty los Kołodziejczaka, zgodził się za trochę robić za, za, za taką kukłę, więc niestety może mogę mu tylko współczuć, bo stracił całkowicie zaufanie rolników. Już nie słyszałem nikogo, kto by o nim się dobrze wypowiadał. Naobiecywał, jakie on tam wielkie zmiany wprowadzi, a wyszło na to, wyszło jak wyszło.
A to,
Natomiast on pod...
a to tylko, panie ministrze, tylko jedno pytanie jeszcze, bo to zaufanie rolników, czyli to, na czym zbudował de facto no, swój kapitał, przecież Agrounia, prawda, no to było, to, to było pytanie takie, czy, czy minister Kołodziejczak jest, jest już skończony politycznie, bo on nie miał niczego tak naprawdę oprócz tego mandatu, tego zaufania właśnie ludzi, rolników, a to zostało bardzo szybko roztrwonione, bo to już nie kwestia ostatnich miesięcy.
Tak, to roztrwonił i to już nie wróci. To, to nie jest tak, że on może z powrotem wrócić na barykady, na, na protesty, na, na jeździć traktorem, wysypywać w supermarketach y, żywność. To już y, nikt mu nie uwierzy, bo miał możliwość, a twierdził, że jeżeli takie narzędzia by dostał, miałby możliwość, to on by wszystko naprawił. Czasami patrzyłem z takim trochę zażenowaniem, by nie powiedzieć z, ze smutkiem na człowieka, któremu się wydaje, że on będzie wszystko zmieniał, że on tu naprawi wszystko, tylko jak zostanie ministrem. To, no to znaczy, że nie rozumie, jak działają mechanizmy administracji, nie miał do tego, to nie jest może jego wina, tylko po co się pchał w takim razie do ministerstwa. Nie miał żadnego, żadnych narzędzi, żadnego przygotowania poza takim dość prostym, by nie powiedzieć czasami prostackim poglądem, że jak się coś chce, to wszystko można zmienić. No to nie jest tak. Żyjemy w pewnym systemie zależności. Przede wszystkim jesteśmy tu bardzo mocno trzymani za gardło przez Unię Europejską.
Więc ja nie sądzę, żeby Kołodziejczak odzyskał zaufanie rolników. Szkoda, szkoda, bo zmarnował, roztrwonił poważny kapitał, który Polsce by się przydał. Natomiast wie pani, chcę wrócić do tego, o czym on mówi. On mówi o złej pracy Ministerstwa Rolnictwa. O tym, że rządzą pracownicy, że tam są różnego rodzaju dziwne układy. Trochę się może w ten sposób broni. Ja bym powiedział, że coś na rzeczy jest i to nie jest może tylko i wyłącznie problem ministra Siekierskiego. Ja wielokrotnie wypowiadałem się pozytywnie o jego kompetencjach. Jest człowiekiem doświadczonym, tylko układ w rządzie powoduje, że minister rolnictwa, od którego oczekują rolnicy, społeczeństwo rozwiązywania problemów, zapewniania bezpieczeństwa żywnościowego, ale również i odpowiedniej kondycji rolnictwa, żeby nie musiało drżeć cały czas o, o przetrwanie, o przeżycie, jego pozycja jest słaba. Zwracałem na to uwagę wielokrotnie. Decyduje de facto premier i cały rząd in gremio, minister finansów, a Siekierski jest trochę czasami po prośbie człowiekiem, który musi żebrać o to, żeby były pieniądze na wsparcie w sytuacjach klęsk żywiołowych na przykład, czy jakichś sytuacji, które są niezawinione przez rolników. Zmarnowana polska prezydencja. Mieliśmy przedstawić propozycje daleko idące, jakieś takie rzeczywiście wizjonerskie, strategiczne rozwiązania dla rolnictwa europejskiego. Nic z tego nie wyszło, wyszedł wielki humbug, ale to dlatego, że ogólna polityka rządu i pana premiera Tuska jest taka, nie stawiajmy się Unii, siedźmy cicho, przecież nie można Unii i Berlinowi w jakikolwiek sposób się przeciwstawiać.
Mhm.
Więc to jest też i osobisty problem pana ministra Siekierskiego. Ja czasami się zastanawiam, człowiek z takim doświadczeniem i z pewną jednak wiedzą zdobytą również przez prawie dwadzieścia lat w Brukseli, no trochę rozmienia się na drobne i pewnie podzieli los Kołodziejczaka, bo zostanie oskarżony o różnego rodzaju nie, niedociągnięcia czy brak, brak w rolnictwie jakichś wyraźnych sukcesów. Oczywiście tam czymś się chwalą, ale to, to, to sukcesami tego nazwać nie można. Ale jest jeszcze problem inny, na który też i Kołodziejczak zwraca uwagę. Ministerstwo Rolnictwa zostało oddane praktycznie w pacht Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. To jest zależność koalicyjna, która pewnie wynika z umowy koalicyjnej. Kilka ministerstw z ministrem konstytucyjnym, we wszystkich pozostałych ministra, ministerstwach wiceministrowie. To wszędzie to są grupy kilkunastu, kilkudziesięciu ludzi, ale również oddano P S L-owi administrację rolną.
Może, może słuchacze nie wiedzą, w administracji rolnej w Polsce, to są w dużej mierze wymagania Unii Europejskiej, jest ponad trzydzieści jeden tysięcy etatów. trzydzieści jeden tysięcy etatów podległych Ministerstwu Rolnictwa. Agencja Restrukturyzacji, K O W R, K R U S, doradztwo, instytuty naukowo-badawcze, kilkadziesiąt szkół rolniczych, stacje chemiczno-rolnicze i tak dalej, i tak dalej. I pan Donald Tusk doskonale wie i tym, tym straszy P S L. Jak będziecie podskakiwać, to zabieram, to, to za, za przeproszeniem na zbity pysk was wyrzucam i te wszystkie dzieci prominentnych działaczy P S L-u, które dostały pracę nie ze względu na, chociaż wyjątki są, ale nie, nie, nie tyle ze względu na kompetencje, co na układ koalicyjny który, i, i to, że P S L to dostał do, do używania i do obsadzenia, zresztą skutecznie i brutalnie to czyni. Były również i pewne nadużycia w czasach rządu PiSu, ale tak brutalnego rozprawiania się z ludźmi, którzy cokolwiek mieli z poprzednią władzą, wyrzucanie szeregowych pracowników, to nigdy czegoś takiego nie było, a w tej chwili jest. I pan premier Tusk, który jest człowiekiem bezwzględnym, trzyma, że tak powiem, za, żeby tu, nie wiem, jakąś delikatną nazwę, za cojones pana Kosiniaka i et consortes, i, i muszą siedzieć cicho. Stąd między innymi taka spolegliwość polityczna, popieranie Trzaskowskiego, tych, tych nurtów ideologicznych, powoływanie się jednocześnie na Witosa, który myślę, że to dokładnie w grobie się przewraca, jak widzi, że P S L popiera związki homoseksualne i aborcję na przykład. Ale w Ministerstwie Rolnictwa to nie jest kwestia złych pracowników. To ja temu chcę zaprzeczyć. Część z nich to są jeszcze ludzie, których ja gdzieś tam awansowałem. Pracownicy są zachowawczy w każdej instytucji administracyjnej. Wszędzie trochę pozorują pracę. Chcą przetrwać kolejne burze polityczne. Zamierzają doczekać każdego następ-, następnego ministra. W związku z tym udają pracę, pusta korespondencja, na którą się odpowiada, skoroszyty i teczki puchną, gdyby przyszła jakakolwiek kontrola. No tak, pracujemy, pracujemy w pocie czoła, Boże, jak my tu pracujemy, ile dokumentów narobiliśmy, a brak podejmowania decyzji. Ale to decyzje muszą podejmować politycy, którzy idą do administracji.
Bo to...
A, a ci się boją choćby tego, że podjęcie jakichkolwiek decyzji może się wiązać z zastraszaniem przez C B A, przez N I K, więc lepiej udawać pracę niż i pozorować aktywność, niż rzeczywiście podejmować Często trudne, bo już nie ma łatwych, trudne decyzje, które miałyby jakiemuś obszarowi gospodarki, w tym przypadku rolnictwa, pomóc i zapewnić pewną stabilność, pomoc państwa, bo państwo jest do tego moim zdaniem obligowane. Więc Kołodziejczak dotyka problemów, które w ministerstwie występują, pewnej bezradności ministrów, którzy kierownictwo resortu, może poza Siekierskim, a też każdy gra na siebie z tych wiceministrów, każdy buduje swoją rozpoznawalność, popularność, puszy się tym, że jeździ na spotkania, przemawia i tak dalej. Tak zawsze było. Próżność ludzka zawsze w ten sposób się manifestowała. Natomiast w rolnictwie jest coraz gorzej.
Właśnie, panie ministrze, bo to, bo chciał...
To są, to są niestabilne sytuacje.
Tak, to są niestabilne sytuacje. No też nie zapominajmy, że minister Kołodziejczak oczywiście był, część, był częścią tego systemu, a tu jeszcze pewno jest tak, że no był tym człowiekiem, który mówiono o tym, że jest człowiekiem z ludu, że będzie mówił faktycznie głosem rolników i to zostało gdzieś zaprzepaszczone. Ale jeżeli chodzi, teraz chciałabym jeszcze na moment, abyśmy powiedzieli właśnie o tych problemach rolników i spojrzeli na sytuację na Bliskim Wschodzie, bo wydaje mi się, że to jest gdzieś marginalnie traktowane w przestrzeni medialnej. No my mówimy o cłach na nawozy z Rosji, z Białorusi, ale Egipt przecież jest odcięty obecnie od izraelskiego gazu. Wiemy, że wstrzymał już produkcję nawozów. Czy polski rolnik może mieć problem z tego powodu? Czy możemy jakoś powiązać to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie z sytuacją na, na rynku nawozów?
Wie pani, świat się stał rzeczywiście globalną wioską. Coś, co się dzieje gdzieś na antypodach, kiedyś to nas nie dotyczyło, bo nawet o tym nie wiedzieliśmy. W tej chwili ma istotny wpływ na, na gospodarkę praktycznie na całym świecie. Problem dostępności nawozów występuje. To jest problem nie tyle do tej pory, nie tyle był problemem ilościowym, że nie było gdzie, tylko dramatyczne ceny właśnie związane z polityką Rosji, z grą gazem, podniesieniem drastycznym cen, co uzależniło Europę i zwiększyło koszty. Doszło do tego, że część zakładów azotowych, bo głównie chodzi o nawozy azotowe, ale również i wieloskładnikowe, poupadało, zostały zamknięte. Polska powinna jednak wspierać własny kompleks nawozowy. My mamy naprawdę jeden z najlepszych przemysłów nawozowych w Europie, by nie powiedzieć na świecie. To są zresztą pewne działania, które jeszcze za prezydenta Mościckiego przed wojną były tam rozpoczęte. I te zakłady, zakłady azotowe w Polsce, Grupa Azoty, są w dramatycznej sytuacji ekonomicznej. I jeżeli państwo, a minister rolnictwa, bo jeszcze do tego chcę wrócić, no wydaje się, że to jest bezradny, to, to nie od, nie od niego zależy, to zależy od polityki premiera, od polityki rządu. Jeżeli byśmy wsparli własny sektor nawozowy w Puławach, w Policach, w Tarnowie, w, w, w Kościerzynie, na Dolnym Śląsku i wielu innych miastach, Anwil we Włocławku, to naprawdę my możemy być nie tylko mieć bezpieczeństwo nawozowe, które się wprost przekłada na bezpieczeństwo żywnościowe, ale możemy stać się istotnym dostarczycielem nawozów dla świata. Tam, gdzie tych nawozów brakuje, gdzie produkcja się zwija, a jednocześnie wprowadzone embargo rosyjskie sprawi, że zresztą bardzo słusznie i uważam to za najbardziej logiczne działanie, tyle że o dwa lata spóźnione, że w Europie również wzrośnie zapotrzebowanie na nawozy produkowane w ramach Unii Europejskiej. My byśmy mogli być tutaj jakimś istotnym elementem w tej grze, ale jest potrzebna polityka rządu wspierania własnych przemysłów, a nie podczepiania się tylko pod, pod Niemcy czy, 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 czy udawania, że nie ma, nie ma problemu.
To jeszcze, panie ministrze, powiedzmy, jak w tym roku, czego mogą się spodziewać rolnicy, jeżeli chodzi o ceny, o ceny ziarna, o ceny zboża, susze. Czy tutaj jest jakiś taki długoterminowy plan strategiczny, jakiś plan wsparcia od rządu?
Wie pani, do końca nie wiemy, jakie będą zbiory. Susza jest, ona nie, nie występuje w całej Polsce. To nie jest tak, że to jest zjawisko masowe. Deszcze, które są od ostatnich dwóch, trzech tygodni, w dużej mierze poprawiły sytuację hydrologiczną. Oczywiście tam na bardzo słabych glebach są pewne obszary w Polsce, jest trochę, trochę północna Wielkopolska, Lubuskie, część zachodniopomorskiego, również taki pas na wschodzie Mazowsza. Tam jeszcze takie enklawy są w Polsce. To tam jak już zboże zaczęło zasychać, to, to i deszcze nie pomogły, to tam często jeszcze komplikuje dodatkowo, ale jeżeli chodzi o okopowe buraki, ziemniaki, warzywa, to wszystko jest nadrabiane. Trochę jest problemem nie tylko woda, ale i niskie temperatury, które cały czas się utrzymują. Natomiast jeżeli chodzi o ceny, ja nie spodziewam się na tych głównych rynkach, czyli zboże i rzepak, dobrych cen. W dalszym ciągu są skutki zboża sprowadzanego z Ukrainy i tutaj nie, nie znajduję żadnego usprawiedliwienia, dlatego że Polska otwierała się na to zboże, różni cwaniacy na kabzę nabili, reakcja była, ale zdecydowanie za późna, pomimo tego, że rolnicy apelowali, ja zresztą o tym też mówiłem najwyższym czynnikom w PiSie. W tej chwili jest sytuacja z Ukrainą, wróciły ustalenia sprzed wojny, również ceny, tylko że ja przypomnę, cła również, że kontyngenty dotyczą tylko nielicznych produktów sprowadzanych z Ukrainy, no między innymi mięsa drobiowego i cukru. Tu się może trochę poprawić, ale zagrożenie będzie z Ameryki Południowej, bo Komisja Europejska prze wszelkimi siłami, tu Niemcy wykazują wyjątkową determinację, żeby tę umowę podpisać. To też obciąża polski rząd. Tu takie gierki się toczą, uspokajanie rolników. Okazuje się, że to było uspokajanie na wybory prezydenckie, że my tu twardo będziemy przeciwko umowie Mercosur, a niedawno jeden z wiceministrów, w, w który w resorcie chyba funduszy regionalnych, stwierdził, że Polska nie będzie blokowała umowy Mercosur, że się na nią zgodzi, czyli to wygląda na to, że to była tylko i wyłącznie propaganda na użytek kampanii wyborczej Trzaskowskiego. W każdym razie problem zboża z Ukrainy polega na tym, że tam, gdzie nie ma kontyngentów, to nawet zapłaconym cłem to zboże jest tańsze od naszego. I więc spodziewam się, że w dalszym ciągu ono będzie szło do Polski. Oprócz tego to jest tylko to, to rozwiązanie na chwilę. Ono było wprowadzone po piątego czerwca, kiedy się kończyły tak zwane A T M, takie tam ustalenia wcześniejsze, a już zapowiedziano kilka dni temu, Komisja Europejska stwierdziła, że umowa handlowa z Ukrainą o, o, praktycznie o pełnym otwarciu rynku Unii Europejskiej na produkty spożywcze z Ukrainy wejdzie, zostanie podpisana, czy wejdzie w życie, nie, zostanie podpisana w lipcu, czyli za chwilę, a wejdzie w życie od stycznia przyszłego roku. I gdzie tu jest jakaś determinacja ze strony polskiego Ministerstwa Rolnictwa, ale również premiera, bo ja wielokrotnie mówiłem, że to nie minister rolnictwa te decyzje podejmuje, tylko premier. Więc gra koalicyjna, uzależnienie P S L-u od stołków i, przepraszam za wyrażenie, koryta, które dostali w tej kadencji, w, w, w tej koalicji rządzącej, powoduje, że tu rolnicy nie mają specjalnie nadziei na, na, na pilnowanie ich interesów zbieżnych z interesem społeczeństwa, bo to nie są interesy partykularne rolników. Odpowiedzialność ponosi pan premier Donald Tusk i dziwię się, co P S L jeszcze w tej koalicji robi. A Kołodziejczak, no to jest może dramat człowieka, którego to wszystko przerosło. Okazał się takim trochę właśnie zabawką w rękach Donalda Tuska, ale to, na co zwraca uwagę, <laughs> w dużej mierze powinno być przedmiotem analizy i wyciągnięcia wniosków, jak poprawić sprawność administracji rolnej, jak doprowadzić do tego, mało to prawdopodobne, żeby nie była łupem politycznym, gdzie kolejne opcje, w tym przypadku P S L, stróża przy bramie wyrzuca, bo, bo nie jest związany z P S L-em. Jak sprawić, żeby administracja, zarówno zatrudnieni urzędnicy, którzy mają wiedzę kompeten- i kompetencje, ale to musi być szef, który to od nich wyegzekwuje, bo inaczej będą pozorować pracę. Jak politycy mają podejmować decyzje, a nie udawać, zasłaniając się przepisami unijnymi, terminami, procedurami i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby nic nie robić, biorąc pieniądze, i to wcale nie małe, za sprawowanie tak zwanej władzy.
I, i już, panie ministrze, na, na zakończenie yy, króciutko rozpad trzeciej, trzeciej drogi. Czy to było dla pana zaskoczenie?
Nie. To był projekt wymyślony przez Tuska, on się tym zresztą chwalił, żeby zebrać tych takich, którzy no nie chcą jakby wprost na Platformę. Zresztą czy Tuska, czy służb specjalnych, przecież to jest podobna sytuacja, jak była kiedyś z Palikotem, jak była z Nowoczesną, z Petru. To tak samo było z Trzecią Drogą. Pokazuje, ostatnie wyniki pokazują również, że ten projekt nie, nie znalazł poparcia, kandydat nie znalazł poparcia w, wśród wyborców, więc to, że się to rozlatuje, krzyż na drogę, to był eksperyment, który się generalnie nie powiódł, ale cały czas pozostaje problem następny. Jak zagospodarować, jak znaleźć wiarygodną, uczciwą, propolską reprezentację dla tego, tej części społeczeństwa, która nie chce ani Prawa i Sprawiedliwości, ani Platformy, która szuka swojej reprezentacji. To jest sprawa otwarta i myślę, że na scenie politycznej, zarówno po stronie liberalno-lewicowej, jak również po stronie prawicowej nastąpią, a moim zdaniem muszą nastąpić pewne przeorganizowania, bo już patrząc bliższa ciału koszula, jestem człowiekiem polskiej prawicy, również jeżeli my się nie przeorganizujemy i tylko będzie próba takiego dyktatu ze strony PiSu i prezesa Kaczyńskiego, który chyba nie rozumie, że to nie on wygrał wybory, tylko suma głosów ludzi, którzy w odpowiedzialności za Polskę zagłosowali na Nawrockiego, to my tych wyborów możemy w dwudziestym siódmym roku nie wygrać. A nie sądzę, żeby były przedterminowe.
Powiedział złapany gdzieś w drodze, bo bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Jan Krzysztof Ardanowski, Wolni Republikanie, także były minister rolnictwa. Dziękuję, panie ministrze, za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie panią i wszystkich słuchaczy. Szczęść Boże.
I my także pozdrawiamy, drodzy państwo, półmetek drugiej godziny Odysei Wyborczej za nami, jedenasta trzydzieści trzy na zegarach. No to w takim razie teraz muzycznie i my posłuchamy klasyki Dire Straits. To jest zespół na naszej liście, Money for Nothing. Ciekawa jest historia tej piosenki. Ona została napisana przez Marka, ja już teraz nie pamiętam dokładnie nazwiska, ale to był... A, tutaj podpowiada, to powiedz głośno, powiedz słuchaczom, powiedz tak, żeby wszyscy e, słuchacze Szymon Christianus.
Zapewne chodzi o Marka Knopflera z Newcastle.
Tak jest, razem ze Stingiem, prawda? Chyba, chyba ta piosenka została napisana, ale ja wiem.
Nie wiem, nie pamiętam.
<laughs> Razem ze Stingiem i jest ciekawa, bo oni e, faktycznie opowiadali o tym, że zasłyszeli e, po prostu rozmowę, komentarz e, pracownika jakiegoś sklepu, chyba sklepu R T V A G D, który komentował, że ci to mają łatwe życie, ci to w domyśle gwiazdy rocka mają pieniądze, prawda, i <laughs> za darmo, i kobiety za darmo. No i to stało się pewną inspiracją do napisania tego tekstu i wielkiego hitu, zapewne, który też przyniósł i jeszcze większą popularność i sporo zasobów obu, obu tym gwiazdom rocka. No to teraz już słuchamy Dire Straits.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.